Proszę tam nie pizgać, dziękuję.
Kto to w ogóle zrobił?
Nie wiem, który dał.
Znaczy to ja, ale nie, bo wiecie co, bo ja tutaj mam ten szufladę taką, nie? I czasem z nudów, jak tak siedzę bardziej na wyjebaniu na fotelu.
Hmm. Tak trzaskam sobie ją.
Nie, nie, wiesz co, ja ją łapię tak jakby ja ją łapię w szparę, które mam pomiędzy dużym palcem u nogi, a tym drugim.
Ja tam. DR Team, DR Team.
DR Team! Czekałem, żeby z nimi zagrać wreszcie.
Ej, ten SKP Sawko, to graliśmy z nim przed chwilą.
Bo...
No.
No, trzy razy. To trzeci, czwarty mecz z nim.
Aha, to jest...
Generalnie.
Pozdro, 600.
Znaczy, no.
No.
Ja, ale DRTM to akurat są dobrzy gracze. Tym bardziej jak mamy lagi, to oni są już w ogóle lepsi.
No.
Znaczy, no, bo oni na przykład nie mają lagów czy coś.
I tak najlepsze było grać na Taju.
No, z nimi najśmieszniej zawsze. Co? Koralie Bobro. Koralie Bobro.
Hurdur, hurdur, hurdur.
A ja gram supportem. Hurdur. No, a może na wiaspę, ale zaraz heala ci puszczę. O, leci heal od góry. <laughs> Tutaj czekał na cię.
Żeś go kuźwa sprankował.
Wow, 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 zaraz boosta chyba dostaniesz. Nie, ja dostałem.
Ty dostałeś!
<laughs> Nie mogę cię wyhealować.
No nie!
Sorry.
Piłka!
Ty bot ma, dobra, git. Git majonez.
Weź go teraz tylko blokuj. No co za kurwa debil.
No, gdzie on go puścił?
Ty trzymałeś spacji do mnie.
Nie o to mi chodzi w ogóle.
Weź go, właśnie. Jebnij jeden z drugim.
Co tu się odjebało?
I ten użył ulta Stingray. Dobicie Heralda.
Właśnie chcę to zrobić. A. Bot ty pizdo.
Ej, ale chamy mi nie odpisały.
Też napisałem. O, napisał hi. <laughs>
Aha, dobrze. Dobra, kurwa, ja sobie to zapamiętam.
Nie wiem, jak to jest. Wow, dostałem tego. Ła. Uwaga, ja nie wiem, gdzie jestem. Dobra, ja wiem, gdzie jestem.
Staj, zostajesz w spokoju, ja sobie zaraz umieram.
Nie umrzesz tak łatwo.
Ja sobie wodą. O, no.
O nie!
A dobrze, dobrze, zabijaj go. Ty go kontrujesz generalnie.
Nie, bo ja właśnie ogarnąłem, że on się zaśmiał, nie? To ten clown był.
A no to jak, wiesz,
Aha, no to gorzej.
Ale przeżyłem. Nie wiem jak, ale przeżyłem.
tą pasywkę jak coś to...
Tak się robi, dobrze, tak się gra.
<laughs> Tu co kołowrotek zrobiłem.
No, tą pasywkę... Klanker 17 sekund.
Cała sala się tu bawi, każda głowa się tu buja, kołowrotek łokieć buła na parkiecie.
Kotek łokieć była na parkiecie, mój wuja! <laughs> Ja.
Co wy ćpacie?
Właśnie, to jest dobre pytanie. Ten, co dołem pojechał, a ja tutaj puszczam ten.
Wiesz co, bo nie chciałem zginąć, bo w trójkę zaczęli do mnie napierdalać.
O Jezu, umrę. <laughs> W lawę się wjebałem.
Soły? Będzie boost? Nie. A, dostałem teraz, dobrze. Uwaga.
Dobij go, jak dasz radę.
Właśnie. Ło! Ja pierdzielę. Źle to zrobiłem. Bo ja chciałem robić unik w dół, nie? A na dole była ta... Ja nie żyje jakoś.
No nie! To co, ja jestem sam? Z botem?
No z botem. No Robert też jest.
Nie, jestem ja. Jestem.
Robert też jest. Dobra, już spadam sobie.
No, z dwoma botami?
Ja już spadam, od góry będzie heal.
What?
Nie!
Spierdalaj, cfelu.
<laughs>
Ten co złapał, zobacz to. Dobrze! <laughs> Głosik został zmasakrowany.
I wszyscy uciekają.
Zobaczyłem, że został zmasakrowany tutaj, nie? No nie, to nie było widać już pod koniec.
Ale są słabi koledzy.
No, kilka dni temu mieli niezłą formę. W sumie, nie wiem. Chyba ledwo z nimi wygraliśmy, czy coś takiego było.
No.
Ej, ale ja wam powiem.
A graliśmy w dwójkę.
Ej, ale ja wam powiem, ja zanim zaczęliśmy grać tej w HMMA teraz, to ja sobie poszedłem na CS-a, nie? Rozegrałem dwa skrzydłowe.
Mhm.
Obydwa wygrałem. Nie wiem, ja po prostu nie wiem, od 2 dni albo od wczoraj takie banie wale, po prostu nieziemskie, nie?
Ale zostaw banie spokoju.
Nie wal bani, wal konia.
The game's objective is to take the bomb to the
Ale fajnie, że cały czas nam daje nowych graczy, w sensie dużo nowych graczy jest. Te koronawirusa, ta gra zaczyna żyć.
No.
No chociaż i tak za kilka tygodni przestanie żyć, ale wiesz.
Po Metal League, jak ludzie się zaczną bejtować, wkurwiać na tą grę, to przestanie żyć.
Jo.
To co robi? W nowym terminie dasz radę być na Metal League.
Nie wiem, zobaczę. Mam nadzieję.
4 dni. 4 dni, czy 8? Czekaj, 4 czy 8?
8.
8.
Teraz chyba będzie 7.
A jaki termin?
Za tydzień.
A.
No.
<laughs> O.
11.
O kur...
Wiesz, co jest najlepsze, Robert?
11? O chuj.
No.
No.
Ja wiem, że 11 mam ten, no, mam turniej w CS-a. 1 na 1.
Aha. O kurde.
Ale to znaczy tak. O której jest liga?
Nie wiadomo.
Właściwie wiesz co? Bo tutaj za bardzo nie ma info takiego konkretnego.
Bo ja wiem, że turniej mam od chyba 14 do 19, coś takiego.
Znaczy w sensie... No mów. A.
W tych godzinach.
Bo ja ci tu chwilę puściłem na dole.
Ja właśnie się zapisałem na sobotę.
U góry. Zabrałem ich troszkę. Już...
No ja ginę.
<laughs>
No jak mnie jebnął? A ty nie wierzyj w przeciwników, tylko koło nich jedź.
Over lava or acid damages your machine.
Uważaj, bomba.
Chciałem coś się zatrzymać. Co jest? On mi zabrał 270 HP chyba mi zabrał.
Miałeś resztkę.
O, nie, to nie ogarnąłem, kiedy straciłem. O, robi, nie zdążysz, dobra. Ale ten, było dobrze. Było dobrze, zaraz się respię. 150 heala, ale jestem sztos. Dobra, poszedł tam jakiś heal. Nie wiem, kto zebrał. Tank. A mnie zatrzymał.
Czołg. Peacemaker.
Tak, dokładnie.
Zabijcie najpierw Artificera.
Ten Artificer to im grę robi chyba. No nie.
No.
Sekundę mam ponad jeszcze do heala.
Your left mouse button to accelerate.
No, cholercia, no dupa.
Move your mouse to drive.
Artificer będzie oddawał.
O Jezu, za wcześnie, za późno.
Driving over lava or acid damages your machine.
Oddał i chwycił. Oddał i nie chwycił.
Co?
No przejechał, zrobił was jak chciał.
Use the spacebar to pick up the bomb when it's on the loose.
Albo i nie zrobił?
Lol.
Ja go wjebałem na ścianę.
No, no.
To dobrze.
Chłop, co robi? Wziął mnie tam za ścianę. A ciebie też chyba, tak? Dobra, robi.
No.
Robi, kieruje grę.
Kurwa, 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 kurwa.
Press spacebar to release the bomb and flee from battle.
Weź ktoś, proszę. Dobrze.
No ma Elvis.
Carrying the bomb while low on HP is not recommended.
Dobijcie go.
Wiesz co, ulta odpalił, nie za bardzo tam podjazd mam. Co jest? Dobra, leci heal do góry. Na zakręcie jest.
Wiesz co najśmieszniejsze? To.
Co?
Driving over lava or acid damages your machine.
Że ja nawet nie mogę kurwa przejechać.
Ja właśnie też za bardzo nie mam jak ci nawet heala dać, nie? W sensie...
Wiem. Tylko ty możesz przejeżdżać przez nieco większą ilość ściany, jak jesteś z tym
Press spacebar
No czy to
bez bomby.
to release the bomb and flee from battle.
tak, no.
Robi, utrzymaj się.
Właśnie nie dam rady.
Carrying the bomb while low on HP is not recommended.
Przycisnęli mnie.
Co oni zrobili?
Odbijesz piłkę dla mnie. Spadając na nią.
O, podanko tutaj poszło. Ty... Aha, okej. Okej, spoko. Dość normalne zagranie w sumie ze strony randomowych graczy.
Co?
Będzie heal. Dobra.
Poszedł.
Ojejku, ojejku. Ale ciężko jest healować jednak tą postacią, w sensie w takich akcjach, w których Foton by sobie łatwiutko poradził, to tą postacią jest dość ciężko.
No.
A ulta zjebałem.
Proszę.
Chuj.
Jeszcze nie dostanę heala. No nie. No nie.
No.
Elvis to dobry gracz jest. Już się wyciszył.
Elvis to generalnie dobre gole robi.
Tak.
No kurwa, mam przeszło 80 albo 90% kurwa grania samym tym Black Lotusem, no to co się kurwa dziwicie, panowie. Po meczu wam powiem, ile mam gier ten.
Jeszcze procent wylicz. Procent składanych na przykład. Wow, wow, wow.
From combat, your health is low.
Dzieci heala. Wow.
Odepnął mnie, ale coś tam się celowałem.
Jeszcze... <laughs> Jak to za szybko znika, jak na moje. W sensie...
No jak na moje też. Kiedyś mi się wydaje, że był dłuższy.
Aha, nikt tu nie przejechał, no spoko. Oj, oj, oj. Opuściłem heala tu.
O shit. Hop. Hop.
<laughs>
Tu już dwóch na bramce stoi, nie? Dobra, GG.
Ale robi mi ich zabrał, no kurwa. Taki pomocnik to pomocnik.
Co jest?
Times wins the match. This could be the last round.
Dzięki.
Czy to go leciutko spowolniło w sumie duży.
Flee from combat.
Aha, od góry będzie jechał.
Your health is low.
Ech, spalił skilla. Ole ma low.
Wiem.
O chuj, jaki ja mam low.
O lol, jaki ty masz low. A, bo on przeszywa i tak.
Dobra, dobra, ładny, jeszcze jedna, jeszcze jedna.
O! Zabrał mnie. No. Tym razem ja zabrałem. <laughs>
W sumie gdybym tylko nie zobaczył tego, że ich w sumie zabierasz, to bym strzelał kurwa na lewo, bo oboje byli z prawej strony. Ej, panowie, znowu coś jest kurwa za łatwo wygrywać. Kto wyszedł?
Bot.
<laughs> Tak, bot, Patryk.